Jest wszystko.
Jest wszystko. No widać, że tu ktoś już przegrzebał to. Jest tak dosłownie. Jedno na pewno było niejeżdżone parę lat auto.
Coś nie ma połączenia z domem.
O, ale tutaj to chodzi nawet, patrz.
No chodź.
Dobra. Jesteśmy pod domem opuszczonym, gdzie kiedyś stało auto, nawet dwa. Bo jedno było chyba opuszczone, a drugie właściciela. Trzeba poczekać, bo auta tutaj utrudniają. Czyli telefon mam, mam. Dobra, idziemy?
No.
Jedzie auto. Nie ma prądu.
Jest wszystko.
Jest wszystko. Jo!
O kurde.
Czekaj, pierw sprawdzę, czy kogoś tu nie ma.
Mam jeszcze jakiś list.
Ja już, już szabrowali. No widać, że tu ktoś już przegrzebał to. Jest tak dosłownie. I ale, ale syf zrobili. Wszystko zawalone. Ale nie idzie przejść. No nie ma jak. Jaka maszyna stara! Co jest? Co to lampa? Albo nie wiem. O, waga tam jest. Mamy tam jakieś walizki. Dekoder? Czy... Chyba tak. Albo D V D, nie wiem. To i to podobnie wygląda. Kable to już Widać, że jest. No, on jest raczej więcej opuszczony niż dwa lata. Chyba że te auta co stały tu. Jedno na pewno było niejeżdżone parę lat auto. Ale to drugie to wyglądało, jakby ktoś tu jeszcze mieszkał. Chyba że to szabrownicy se przyjeżdżali.
Musiała być łazienka, widać.
W peszlach są jeszcze te płytki jakieś. O, mapa. Ja, to jakieś... No, to jest chyba jakieś tu zapisy. Krem do twarzy.
Z tej strony jakaś szafka, mamy jakieś torby.
Ja. Gdzieś tu chyba listy zakupów robił albo coś, nie wiem. Może lepiej nie będę tego pokazywał. Tylko po prostu zamarzę to i...
O kurde.
No.
Tu mamy kalendarz. Rok?
Też to będę musiał zamazać.
Gdzie jesteś rok?
Może tego więcej jest. Czekaj, na gazecie nie ma?
Ej, tu pisze zero dwa dwadzieścia trzy.
Ty, to może faktycznie dwa lata opuszczone.
No. I teraz tu było jakieś jeszcze opony, to wygląda, jakby to paliło.
Nie wiem.
Ale mógł to jest jakiś warsztat, może ktoś mieszkał.
Choinka tam jeszcze.
Prawdziwa bieda nie krzyczy.
Założę się, że, że silnika oczywiście nie ma.
Jest gazeta.
O, ale się zostało. Jezu.
Pra, pralka, nie?
No.
No, silnika nie ma.
Pompy chyba też.
To jest taka mała, to się otwiera od góry.
No. A, bo bęben jest otwarty i dlatego.
A w środku nic nie ma.
Ciekawe, jaka to w ogóle jest, bo tu...
Właśnie nie wiem.
A to jest to, co reguluje chyba poziom wody w pralce.
Tam mamy jeszcze jakieś tabletki. Puste. No, tam nic nie ma.
Mi telefon tam nie wpadł.
Mi się wydaje, że...
A nie wiem, czy to nie Electrolux jest.
Nie, a mi się wydaje, że właściciel po prostu zmarł, auto zabrali, a to stoi tak opuszczone. Bo tu chyba był jakiś warsztat i ktoś miał połączony z domem.
No, ale tutaj to chodzi nawet, patrz.
No chodzi. No to jest dosyć nowa.
Ta, nowsza już taka. Ale łożyska też nie stukają. Tutaj ładnie to nawet wygląda.
Wielki horoskop dwa tysiące sześć.
Ale tu już szarpali tu.
Tutaj co to łazienka, bo... A to co? To jest chyba... Rozdzielnia. Skrzynka rozdzielnicza. Jakieś rurki. Jest piec centralny jeszcze. Dobra, czyli tutaj było całe centrum ogrzewania. Cholera, tu talerze zostały normalnie wszystko. A to lodówka jest. No tutaj jest ten problem właśnie, że te auta jeżdżą. Na kamerze pewnie nic nie widać, ale... Jakieś takie pomieszczenie typu warsztat właśnie. Tu widzę siatka z izolacją, więc ktoś tutaj obierał już to. W ogóle tu pełno tych leży izolacji i tego wszystkiego. Ale jeszcze na strych można jakoś chyba.
W ogóle tutaj zasięgu nie ma, nie? To gościu musiał chyba internetu nie mieć.
Nie ma zasięgu? Ja, to ciekawe jak.
To gościu chyba musiał być jakiś... Mi się wydaje, że gościu po prostu był jakiś starszy. Mieszkał sobie tutaj sam bez internetu, miał jakiś jeszcze warsztat. Bo tam były opony, jakieś tam jeszcze różne rzeczy w jednym pomieszczeniu. I po prostu mu się zmarło, a auto zostało.
Nie wiem, nie wiem.
No i opuszczone.
Ale my jak tu jechaliśmy dwa lata temu, to było jeszcze y, auto, nie?
No było, było.
Aha.
Dobra.
Może auto sprzedał, a właściciel zmarł. Też tak może być.
Nie wiem. Dobra. Fajny początek dzisiejszych urbexów. Jedziemy teraz na kolejny dom. Widzimy się za tydzień na kolejnej eksploracji. Zapraszam do subskrybowania, udostępniania. To byłoby na tyle w tym filmie.